Słuchaj pan, ja przyjechałem 30 kilometrów bez roweru, bez samochodu, bez tego, no to jak mogłem się tam dostać, no? No. A ile to jest 30, ile to jest od domu? Od Tarnowa? No powiedz mi.
Stąd 5.
5 kilometrów, 3.
No, 5 kilometrów.
Tarnowa? Od Tarnowa tutaj?
No, 5 kilometrów jestem tutaj, nie?
Kilometr niecały.
Panie, nie wiem, co się stało, no. W ogóle nie wiem, co się stało, no. Przecież nie jestem pijany, nie jestem tego, tylko kurwa normalnie stoję tutaj, koledzy stoją tutaj jakieś kurde z rowerami, z tym. No i ja nie wiem, co się dzieje, no. No. Co? Na Mieszka. No, na Mieszka, no. Ale gdzie mnie pan chce zawieźć, no? No jak ja nie wiem, gdzie ja mieszkam, to jak mnie pan chce zawieźć? Aha, znajdzie mi pan mieszka. No to ja wolę się pomieszkać pod mostem, dobra? No, no. Potrzebuję, za chwilę już zadzwonię do was, no. No, dobra, no. Słuchajcie, koledzy, bardzo dziękuję. Nie, bo on mi... Gdzie my jesteśmy właściwie? No powiedzcie mi, no.
Wola Rzędzińska.
Co?
Wola Rzędzińska.
A to jest daleko od Tarnowa?
Jest pan pół kilometra od Tarnowa w tamtą stronę.
No ale on mi mówi, że mi załatwi mieszkanie <laughs> chyba pod Tarnowem, nie? No i co ja mam zrobić teraz?
Na jakim pan ulicy mieszka? Pamięta pan? Ulica.
No ale przecież ja mieszkam w Tarnowie, chłopie.
To może zadzwonimy do żony.
No przecież normalnie w Tarnowie mieszkam, no.
No tylko że Tarnów jest trochę duży.
Trzeba znać ulicę.
Co?
Ulica, dokładnie. Albo koło czego.
No dokładnie ci powiem rzeczy.
No.
4 przez 3A.
A jaka ulica?
To kurwa Tarnów przez 3A, nie? No. No to jak ci...
Nie ma ulicy. Czyli, że nie ma ulicy.
Co?
Jakiś barak?
Kurwa. Czekajcie, chłopak.
Namiot.
<laughs> Nie.
To może żona będzie wiedziała. Nie wie?
Nie, no... Żona to już jest papier. Ale dlaczego ja się tu znalazłem? Ale nie, dlaczego ja się tu znalazłem, nie?
UFO.
Kurwa.
My pana możemy podprowadzić jakiś kawałeczek do Tarnowa.
A nie mam żadnych dokumentów.
4 przez 3A to wiem, no. Kurwa.
Wie pan, gdzie jest kościół na Rzędzinie?
No przecież ja wam pokażę, gdzie ja mieszkam, nie?
No to
No to
Rany
idziemy.
chodźmy.
boskie.
No to idziemy.
Co?
To gdzie mieszka?
Ale nie, bo to nie chodzi o to, nie? Tylko że, kurwa, jak ja się tu znalazłem, jak ja tego, nie? To nie jest takie normalne, nie? No, bo to znaleźć to mnie możecie, no bo obojętnie jaki jest ten układ, o. 4 przez 3A. O, okrężna 4 przez 3A. No, to jest moja ulica. No, no. No i to jest, ale to jest Tarnów, a nie
No, wyszli.